W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O Boże mój, upadając przed Tobą, cześć Ci oddaję najwyższą. Składam Ci dzięki za wszystkie dobrodziejstwa, których mi użyczasz, a szczególnie za troskliwą opiekę nade mną tej nocy. Wszystko, co dziś będę czyniła, ofiaruję Tobie, łącząc moje uczynki z intencjami Jezusa Zbawiciela i Maryi Matki Kościoła. Pragnę przez cały dzień jednoczyć się z ofiarą Syna Twojego we mszy świętej, by wyrazić Tobie swoje dziękczynienie, uwielbienie, przebłaganie i potrzeby. Pomóż mi wiernie i sumiennie wypełniać wszystkie moje zadania i obowiązki, a przez pójście za wezwaniem Twojego Syna w Ewangelii, do mnie kierowanym, jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Udziel mi pomocy, bym coraz doskonalej miłował bliźnich, wśród których żyję. Mocno postanawiam nie tylko unikać wszelkiego grzechu, przede wszystkim moich wad, ale także czynić dobro, naśladując Ciebie, przede wszystkim przez służbę bliźniemu. Uprzedzaj więc nasze czyny, prosimy Cię, Panie, Twoim natchnieniem i wspieraj nas pomocą, aby wszelka nasza praca od Ciebie się zaczynała i tak zaczęta z Tobą się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dozwól, bym Cię wysławiał, Panno Święta, i daj nam moc przeciw Twoim nieprzyjaciołom. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole.
Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, dzieciom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i doprowadzić do wiecznej radości. Święty Aniele stróżu mój, święci moi patronowie i wszyscy mieszkańcy nieba, uproście mi u Boga doskonałą miłość Boga i bliźniego. Święty nasz Ojcze Franciszku, uproś nam wytrwałość, aby